Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na luty dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą, co będzie Wam towarzyszyło, na co zwrócić uwagę. Energia główna dla Was. Pustelnik. Co odchodzi do przeszłości? 6 monet. Co nadchodzi, co nowego się pojawia w lutym? 3 miecze. Co będzie Wam pomagać, na co zwrócić uwagę? Równowaga. Co będzie Wam przeszkadzać, czego się wystrzegać? As monet. Jaka jest dla Was rada? Słońce. I z jaką energią kończycie czas lutego? 10 pucharów. Bardzo dobra energia. Zobaczmy, co jeszcze w tle u Was. 3 puchary, bardzo emocjonalna energia, bardzo pozytywna, mówiąca przede wszystkim o tym, że to będzie czas spotkań ze znajomymi, z bliskimi, z rodziną. To będzie czas, w którym będziecie chcieli spędzać jak najwięcej chwil z waszymi najbliższymi, z innymi ludźmi. Chętnie będziecie wybierali się na różne imprezy, różne spotkania. Natomiast energią główną, co tak naprawdę trochę stoi w sprzeczności do tej energii w tle, do tych spotkań towarzyskich, jest energia pustelnika, która mówi o tym, że w tym okresie czasu będziecie mieli potrzebę do tego, żeby się troszeczkę odizolować niekiedy i skupić się na tym, co tak naprawdę chcielibyście zrobić z waszymi osiągnięciami, ze swoją wiedzą, ze swoim doświadczeniem, w jaki sposób chcielibyście to wykorzystać. Co chcielibyście tak naprawdę z tym zrobić. To jest czas, w którym jesteście zachęcani do tego, żeby dać sobie również możliwość odizolowania się, spędzenia czasu samemu, spędzenia czasu na zadawaniu sobie pytań, które są dla Was ważne, które wymagają odpowiedzi, dzięki którym będziecie mogli lepiej się rozwijać, dzięki którym lepiej będziecie mogli realizować swoje plany, swoje marzenia, swoją przyszłość. Karta ta mówi o tym, że czasami potrzebujemy czasu na to, żeby Samotnie spędzić kilka wieczorów i przemyśleć to, co tak naprawdę jest dla nas najkorzystniejsze, w jakim kierunku chcielibyśmy teraz iść. To, co odchodzi do przeszłości, to szóstka monet. Karta ta mówi o równowadze finansowej, o przepływie finansowym. W tym kontekście, w kontekście przeszłości, może ona mówić o tym, że byliście zobowiązani wobec kogoś, albo ktoś był zobowiązany wobec Was finansowo. Byliście zobowiązani do tego, żeby komuś pomagać, kogoś wspierać, albo ktoś inny był zobowiązany wobec Was i to zobowiązanie, ten przepływ energii, ta czasami konieczność dzielenia się z kimś innym odchodzi do przeszłości. To, co nadchodzi, to trójka mieczy i ta karta mówi o tym, że nadchodzi ktoś z przeszłości, wraca jakiś problem z przeszłości, jakaś zawiłość, coś, z czym się nie uporaliście, czego nie rozwiązaliście, nie daliście rady czegoś doprowadzić do końca i ta sytuacja, ta osoba, ten problem wraca w lutym. Będziecie musieli skonfrontować się z czymś, co należało według Was już do przeszłości, natomiast to wraca i będzie domagało się Waszej uwagi, będzie domagało się Waszego czasu, Waszej energii. Tak jak mówię, to może być osoba, to może być jakiś projekt, jakieś zadanie, coś, czego podjęliście się w przeszłości, ale to zaniedbaliście, nie doprowadziliście czegoś do końca. To, co będzie Wam pomagało, to, co będzie działało na Waszą korzyść, to jest równowaga. I jest to znalezienie równowagi, balansu we wszystkich aspektach Waszego życia, szczególnie tych, które wydają się Wam najbardziej zaniedbane. To jest karta nakłaniająca Was do tego, żeby z dystansem, ze spokojem, z poczuciem równowagi wewnętrznej patrzeć na to wszystko, co się dzieje wokół Was. To jest karta mówiąca o tym, że jesteśmy w stanie odnieść sukces. Ten sukces jest przed nami, jeżeli postaramy się odnaleźć ten złoty środek, jeżeli zaczniemy działać, zaczniemy postrzegać sytuację, zaczniemy myśleć o sytuacji z perspektywy właśnie tego środka, z perspektywy równowagi, balansu, spokoju. Jest to czerpanie ze wszystkich elementów i jednocześnie bardzo zrównoważone podejście do działania, do waszego rozwoju intelektualnego, finansowego, do tego, w jaki sposób podchodzicie do swoich relacji, do swoich najbliższych.
To, co jest Wam odradzane, to jest As Monet, bardzo rzadka karta na tej pozycji. Natomiast mówi ona o tym, żeby być uważnym, jeżeli chodzi o jakieś propozycje, jeżeli chodzi o jakieś nowości związane z inwestycją, z pracą, z podejmowaniem się nowych projektów, nowych wyzwań. Mogą się pojawiać nowe pomysły, nowe ciekawe propozycje. Karty mówią o tym, żeby być bardzo krytycznym wobec tych projektów, wobec tych propozycji, dlatego że mogą się okazać dla Was bardzo niebezpieczne, jeżeli chodzi właśnie o utratę finansów, jeżeli chodzi o brak rozwoju zawodowego. Tak więc bądźcie krytyczni, bardzo dobrze przemyślcie to, w co się angażujecie i czemu oddajecie swoją energię materialną, finansową. Rada dla Was to karta Słońca i jest to zachęta do tego, żeby być pozytywnym, żeby nie bać się pozytywnego, dobrego, entuzjastycznego podejścia do tego wszystkiego, co dzieje się w Waszym życiu. Karta ta mówi o tym, że pozytywne podejście, myślenie o tym, że wszystko pójdzie po Waszej myśli, że wszystko pójdzie w kierunku, który sobie wymarzyliście, który sobie zaplanowaliście, postrzeganie świata przez pryzmat sukcesu, przez pryzmat entuzjastycznego, zdrowego, czasami też trochę naiwnego podejścia do wszystkich zadań, które się podejmujecie, będzie dla Was bardzo korzystne. Odpychanie od siebie złych myśli, odpychanie od siebie negatywnych scenariuszy. Wszystko to, co sprowadza Was w dół, wszystko to, co powoduje, że nie chce Wam się działać, że nie chce Wam się rozwijać, że nie chce Wam się iść w kierunku, który sobie wymarzyliście, który sobie obraliście. Te wszystkie myśli powinny być przez Was odpychane. Karta Słońca zachęca Was do tego, żeby kierować się w pozytywną stronę, dlatego że to zagwarantuje Wam sukces, to zagwarantuje Wam osiągnięcie czegoś, co sobie obraliście, co jest Waszym celem. Natomiast kończycie czas lutego z bardzo pozytywną, bardzo piękną energią dziesiątki pucharów. I jest to zjednoczenie się z najbliższymi, jest to zjednoczenie się z rodziną. Jest to bardzo pozytywne wydarzenie towarzyskie. Może to być po prostu moment, w którym będziecie mogli spotkać się z osobami, na których Wam zależy. Jest to poczucie wspólnoty, szczególnie emocjonalnej, poczucie bardzo dużej bliskości z Waszymi najbliższymi. Będziecie mieć możliwość spotkania się z kimś, będziecie mieli możliwość pracowania nad czymś, nad relacją romantyczną, może być to przyjaźń, może być to spotkanie w grupie przyjaciół. Będziecie mieć możliwość pracowania nad relacją, która jest dla Was bardzo ważna. Poczujecie ogromne spełnienie emocjonalne.
Jest to również doprowadzenie jakiegoś etapu emocjonalnego do końca, tak jakbyście coś świętowali, tak jakbyście uczestniczyli na przykład w jakimś wydarzeniu, które podkreśla wagę jakiejś relacji. Mogą być to zaręczyny, może być to ślub, może być to pojawienie się nowego członka w waszej rodzinie. Jest to sytuacja, w której będziecie czuli się bardzo dobrze, będziecie mieli wrażenie, że wszystko idzie w takim kierunku, jaki sobie obraliście. Podsumowując, główna energia tego miesiąca to jest pustelnik. Jest to karta zachęcająca Was do tego, żebyście dali sobie możliwość autorefleksji, żebyście dali sobie możliwość zastanowienia się nad tym, co jest dla Was ważne, w jakim kierunku chcielibyście się rozwijać, w jakim kierunku chcielibyście iść. Jest to zachęta również do tego, żeby poświęcić kilka chwil samotnych na to, żeby zadać sobie ważne dla Was pytania i starać się odpowiedzieć na to, dzięki czemu będziecie mogli rozwijać się dalej, dzięki czemu będziecie mogli wzrastać. To, co odchodzi do przeszłości, to szóstka monet i jest to przepływ materialny, jest to przepływ finansowy, mówiący bardzo często o tym, że byliśmy zobowiązani wobec kogoś finansowo albo ktoś wobec nas, tak więc to zobowiązanie, ta konieczność spłacania na przykład jakiegoś zobowiązania już będzie odchodziła do przeszłości w lutym. To, co nadchodzi, to trójka mieczy i wskazuje to na to, że pojawi się jakaś osoba z przeszłości, pojawi się jakaś sytuacja z przeszłości, jakiś projekt, który był dla Was ważny, natomiast nie został doprowadzony do końca. Coś zaniedbaliście, czegoś nie doprowadziliście do końca. Niestety ta niedokończona praca będzie wracać w lutym do Was. To, co jest Wam doradzane, to spokój wewnętrzny, spokój ducha. Karta równowagi mówi o tym, że zwrócenie się właśnie w kierunku tego złotego środka, w kierunku zrównoważenia wszystkich aspektów Waszego życia będzie dla Was bardzo korzystna. Jest to nieprzesadzanie w żadną ze stron, natomiast staranie się spojrzeć na wszystko obiektywnie i bardzo zdrowo, bardzo racjonalnie. Natomiast to, co jest Wam odradzane, to karta Asa Monet. Karta niezachęcająca do inwestycji finansowych, do nowych pomysłów, do nowych projektów w Waszej pracy. Jeżeli coś się pojawi, coś będzie bardzo atrakcyjne dla Was, zastanówcie się nad tym dobrze, podejdźcie do tego krytycznie i sprawdźcie to tak, żeby nie okazało się to dla Was jakąś katastrofą finansową albo zawodową.
Rada dla Was to słońce, bądźcie pozytywni, bądźcie pozytywnie nastawieni do tego wszystkiego, co dzieje się w Waszym życiu. Karta ta zachęca Was do entuzjazmu, czasami do nawet naiwności związanej z wykonywaniem jakiegoś zadania. Jest to pełne zaangażowanie się w coś, jest to chęć do rozwoju, chęć do pracy, chęć do podejmowania się działań, do rozwijania się w każdym kierunku, który jest dla Was atrakcyjny, który jest dla Was ważny. Przede wszystkim jest to bardzo pozytywne nastawienie do wszystkiego, co robicie i ta radość, ten entuzjazm są Wam jak najbardziej doradzane. Kończycie czas lutego, wchodzicie w okres marca z bardzo piękną energią dziesiątki pucharów. Karta ta mówi o tym, że będziecie spełnieni emocjonalnie, będziecie mieli wokół siebie bardzo pozytywne, bardzo dobre osoby, z którymi świetnie się czujecie. Jest to spełnienie w rodzinie, jest to spełnienie w gronie Waszych przyjaciół, poczucie, że przynależycie do jakiejś grupy, czujecie się w niej bardzo dobrze, czujecie, że macie świetne połączenie emocjonalne z innymi osobami. Ta karta czasami mówi również o ślubach, mówi o zaręczynach, mówi o pojawieniu się nowego członka w Waszej rodzinie. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.